Półwysep na Malcie. Jest to swego rodzaju przeszkoda. Chodzi tu o poszerzenie Malty właśnie w tym najwęższym miejscu. Na półwyspie istniały kiedyś zakłady spirytusowe, teraz już nie istnieją. Teren przejęło miasto. No i czekamy na poszerzenie Malty. O ile będzie poszerzona, jeszcze nie wiadomo, ale tory kolejowe będą musiały zostać przeniesione w inne miejsce. A robi się to po to, aby po prostu wróciły na tor regatowy Mistrzostwa Świata, ponieważ teraz ten tor już nie spełnia wymaganych obecnie warunków, czyli nie ma tak zwanego toru powrotnego. No i piękne również tutaj rosną drzewa, no szkoda tych drzew. Nie wiem, czy jest możliwe, żeby utworzyć właśnie taką wąską wyspę, chroniąc te drzewa.
Nie, no ja, znaczy ja generalnie szczerze mówiąc po tym, jak wygląda, to jakimś